Dawid Wsteczny Załęcki. <laughs> Budujesz zasięgi na jego potężnym wyświetleniowo nazwisku. Ten wątek murański jest tu w Gdańsku bardzo wielowątkowy. Czuję obrzydzenie do tego typa. To jest taka forma naszego kościoła, nie? Że no dla mnie to jest formą religii, nie? Szukasz kontrowersji?
Cześć, Aleksandra Florczak, wraz ze mną Patryk Wielki Bu Masiak, witam.
Cześć, dzień dobry. Żółwik.
Dzisiaj Patryk zabrał widzowie was i mnie do ulubionego chyba swojego miejsca.
<laughs>
Jesteśmy na stadionie, a tutaj obok część muzealna stadionu Lechii Gdańsk. I zobaczymy, co tam jest w środku.
No i co ja miałem powiedzieć? Powiedziałeś wszystko. Z tym ulubionym to akurat trochę nadwyrost, bo ulubiony to był stary stadion, ale tak, jesteśmy dzisiaj w muzeum.
Dobra, no to sprawdzamy, co tu jest.
<laughs> Zapraszamy.
Okej.
To może tak pokrótce zaprosiłem cię na pogadankę do muzeum, ponieważ ostatnio zadzwonił do mnie kustosz tego muzeum i myślałem, że sobie robi ze mnie jaja, <laughs> ale wstawiliśmy moją koszulkę i puchar w strefie kibica, więc chodźcie, ja wam to pokażę. I ja! Trochę w szczuplejszej wersji, ale ja. <laughs> Więc no dobra, co?
Tutaj nagraj jeszcze... Mamy puchar, proszę bardzo.
No dobra, ale chyba nie do końca na samo zwiedzanie przyjechałaś, więc pewnie chcesz o czymś pogadać.
Oczywiście, że tak. Patryk, jaki vibe tutaj od razu prowadzisz rozmowę.
<laughs> Jak gospodarz, nie?
Gospodarz, no tak, oczywiście. No to słuchajcie widzowie, zapraszamy was serdecznie tutaj do muzeum. Jest bardzo dużo fajnych ekspozycji, także wpadajcie, jak będziecie w Gdańsku. Ja wam powiem, że jesteśmy w strefie kibica, bo Patryk jest kibicem, prawda? Wiernym, oddanym.
Bywam. <laughs> Nie, no tak, jestem.
Jak bywasz?
Jestem, dlatego z faktu, że raczej piłkarzem nie byłem, to koszulka wisi w strefie kibica. Co prawda miałem jeszcze epizod z rugby, ale chyba nie tak znaczny, żeby się zapisać, bo grałem tylko w kadetach i juniorach.
Ale tutaj też możemy pokazać.
Więc kustosz muzeum pewnie nawet o tym nie wie. <laughs> Ale tak, tu są koledzy, z którymi grałem. Teraz właśnie grający w seniorach. Koszulka nawet mojego trenera. I ten. I tyle. <laughs> Więc
Dobrze, no dobrze, no to możemy też pokazać, co tutaj się znajduje. Na momencik, ale nie wszystko, bo widzowie musicie tutaj przyjechać sami.
Dobrze, Patryk, jesteś dzisiaj nawet w barwach klubu, za którym stoisz murem.
Tak jest, tak okazyjnie już, żeby było tematycznie. No ale co, o czym chcesz pogadać? Bo pewnie muzeum cię mniej interesuje, co pewnie zejdziemy zaraz do freak fightu, nie?
No, jak to o czym? Ale to... Nie, muzeum mnie interesuje, aczkolwiek nie wiem, czy widzowie będą chcieli, żebym zdradzała, co tutaj jest w muzeum, bo sami powinni przyjechać i zobaczyć, nie uważasz?
Jasne. Uważam.
No właśnie. Patryku, już niedługo zawalczysz. 9 marca to już niecałe, niespełna 2 tygodnie zostały do walki z Dawidem Załęckim. Jak się czujesz teraz?
To jakoś nie czuję tego. Jak straciłem trochę taki zapał do tego. Potrzebuję gdzieś się chyba odnaleźć, dlatego trochę czekam już, żeby odbębnić tą walkę i muszę... Mam chyba jakieś takie wypalenie zawodowe, trochę jak w Rockim, nie? Chyba potrzebuję tego, to oko tygrysa znaleźć na nowo. I no i co? No już nie podchodzę do tego bez emocji, więc odhaczymy Dawida, Dawid Wsteczny Załęcki. <laughs>
O, tu się pojawiają pierwsze słowa ataku.
Tak, mały, mały przytyk, bo tak czujemy, że raczej będzie walka na wstecznym, więc może już zacznę promować trochę tego kąśliwości tych freak fightów, więc od dzisiaj zaczynam mówić, że to Dawid Wsteczny Załęcki. A jak będzie, zobaczymy niedługo, nie?
No to ciekawe, co na konferencji odpowie Dawid na te słowa tobie.
<laughs> Aha.
Ale ja rozmawiałam z nim ostatnio, spytałam, czy będzie właśnie taka taktyka, no oczywiście nie zdradził, jak u Tomasza Sarary.
Tak, widziałem, że chce bułkę i muszę teraz wyprosić mamę, no.
Tak. No, czyli oglądałeś, no to dobrze.
Bo się obejrzałem, no staram się być przygotowanym, no widać Dawid dalej nie dojada. Bułkę dostał dlatego, że chodzi głodny po Denisie, a kolejną oddał córce, więc no mam nadzieję, że wyproszę mamę i Dawid w końcu się naje.
No to mamy nadzieję, że na kolejnej konferencji znowu będzie fajna buła, ale powiedz mi, Patryk, czy ty na tej konferencji się dobrze bawiłeś? Ostatniej?
Na konferencji? Kurczę, to już jest tak dawno, że ja nie pamiętam. Nie, bo siedzieliśmy, kurczę, w tym zgiełku progangsterskiego Murana.
To ja ci przypomnę, bo... No właśnie.
No nie, no kurczę, to samo mówił Dawid, nie, że mieliśmy odbiegać, te freak fighty miały od tej kryminologii odbiegać, powinniśmy o tym zapominać, a jakby znowu nas to zagłuszyło. No ale no co, no my też nie jesteśmy wygadani, nie robimy dymów, więc może tego ludzie potrzebują. No nie mi oceniać, nie?
A powiedziałeś o tym wstecznym, chcesz zacząć teraz podszczypywać trochę Dawida, dlatego że musisz czuć jakąś niechęć do rywala przed walką, czy nie jest ci to potrzebne?
Nie, nie, wręcz przeciwnie, tak kurczę, nie mam ani potrzeby go podszczypywania, ani chyba tutaj generowania konfliktu, więc wręcz przeciwnie, no liczę, że odbędzie się to w pełnym szacunku i I tyle, no co, no. Jak...
Zakładając, że tą walkę wygra Dawid Załęcki, to co zrobi Denis według ciebie?
Nie, całe szczęście nie będzie miał tego problemu. <laughs>
<laughs> Okej.
No.
Chciałeś coś powiedzieć, ale cię... Dobra, wyprowadziłam.
No ale już zapomniałem o czym.
Dobrze, dobrze.
No.
Powiedz w takim razie, bo tutaj kolejka też do ciebie się stawia, tutaj Szachta wyzwania na programie.
Nie no, Szachta się nie nadaje <laughs> do sportu walki. Nie, bo teraz będzie mówił, że budujesz zasięgi na jego potężnym wyświetleniowo nazwisku i jeszcze ci się oberwie. Nie poruszajmy tak poważnych tych nazwisk.
Dobrze, to przepraszam bardzo.
Tak, przepraszamy, Bartek, nie chcieliśmy.
Tak. Absolutnie, absolutnie nie chcieliśmy.
<laughs>
Dobrze, jeszcze kolejna sprawa to kolejne walki. Ty masz na oku kogoś?
No mam, ale wiesz, jak to jest na oku, nie? Czym bardziej w tych freak fightach, czym bardziej czegoś chcesz, tym chyba to bardziej odbiega, nie? To z tym samym na tym live'ie śmialiśmy się z Dawidem, że Dawid chce jakiegoś Murana, Najmana, a dostaje Sararę, Labrygę, mnie. Ja bym chciał z kolei bić się z Omielańczukiem, dostaję Dawida. Kurde, no więc ja chyba głośno nie będę mówił, czego chcę, bo
Ale był face to face, więc z potencjalnym rywalem twoim, więc może to będzie kolejna walka.
no był, no więc liczę na to. No tak, ale jestem też gotowy na podjęcie walki z Labrygą, bo też o tym rozmawialiśmy. No inaczej, no ja jestem pracownikiem, zapłacą, to przyjdę, nie? Więc mało mam do gadania. Pewnie ktoś od wizerunku lepiej się zna na zestawianiu tego niż my. My może byśmy się chcieli bić, a oni potrzebują robić show, nie? Więc ciężko mi tutaj spekulować, nie? Z kim ja będę się bił.
Rewanż z Denisem?
Kurczę, no dla mnie przede wszystkim to ciężko nazwać rewanżem, bo raczej byśmy nazwali to pierwszą walką, bo tej, no nie możemy nazwać tego walką. Więc tak, no to co mówię, no federacja chce, no to okej, ale wydaje mi się, że na razie jest tak duża niechęć społeczna do jednego i tego wcześniej wymienionego, że chyba za szybko ich nie zobaczymy, nie? Tym bardziej, że w tych kuluarach słyszałem już plotkę, że przez rok mamy go nie widzieć w ramach kary za właśnie takie zachowanie. Nie wiem, czego chcą ludzie. No tak, wiesz, no karta jest składana pod ludzi, nie? No po to, żeby to ktoś kupił, więc co? Każą się bić, zapłacą, jestem, nie?
Widzowie drodzy, karta jest układana pod was, także piszcie, z kim chcecie zobaczyć Patryka w walce.
No, z Najmanem może też bym...
<laughs> Jak Dawid też Najmanem.
<laughs> No.
To może razem z Dawidem na Najmana.
Tak, dwóch na Najmana, no, albo na Najmana z Muranem.
No to...
<laughs>
No, z tym Muranem to o co chodzi? Bo ty miałeś być na tym, byłeś na programie, miał być Muran, specjalnie jakby zestawienie takie wspólne, żeby konfrontację zrobić.
Okej.
I nie przyjechał Muran. Co się stało?
No to kurde, Muran nie przyjechał, nie ja.
No tak, ale o co chodzi?
Ja przyjechałem, więc... No nie wiem, o co chodzi, no kurczę, nie ja ustalałem program i nie ja nie przyjechałem, więc z mojej perspektywy dostałem brief z tym, gdzie, o której, co wrzucać, kiedy być.
No.
Ja byłem, no to musisz... Jesteś w Gdańsku, może uda ci się zrobić wywiad i się dowiesz. Ale no co ja mam ci powiedzieć,
Ale znaczy o co chodziło? No bo ja widziałam, że tam w niektórych wywiadach były poruszane kwestie, że ty z panem Jackiem się nie lubisz.
no to kurczę, to...
Dlaczego? Skąd to <laughs> wyniknęło w ogóle? Bo tego nie było wcześniej.
Nie, no dużo gadać, nie? Ja mi się też nie chcę rozdrapywać wątków murańskich. No ja... Kurczę, no.
Bo widzowie nie wiedzą, o co chodzi.
Ciężko to... Doskonale wiedzą, nie?
No dobra, ale niektórzy nie wiedzą.
<laughs> Doskonale wiedzą. Niektórzy mogą nie wiedzieć, no ale ja dlatego też mi się nie chcę babrać Muranami, nie? Więc dla mnie to już jest jakby etap trochę zamknięty. Ja to rozumiem, że prowadzący Kaniowski próbował podgrzać atmosferę, no całe szczęście się to nie udało. No i tyle, no co, no. Jakby wiesz, no ten wątek murański jest tu w Gdańsku bardzo wielowątkowy. Tak naprawdę mnie dotyczy w najmniejszym stopniu, to umów się może do trenera byłego, czy coś, to się dowiesz trochę więcej. I tyle, no co, ja nie chcę mi się tym babrać. No ja czuję obrzydzenie do tego typa i czym mniej z nim kontaktu, tym dla mnie i dla mojej psychiki lepiej, nie?
A nie obawiasz się, że teraz na tej konferencji będzie poruszony ten wątek?
Zdaję sobie sprawę, nie? Tym bardziej, że już widziałem, że Najman go podpuszcza. Więc tak, no. Ale no co? Etap, gdzie ja się stresowałem konferencji, już trochę jest za mną. Już powoli dla mnie to jest wszystko takie swobodniejsze i naturalniejsze, więc no sam Muran też mnie jakby nie przestraszy, nie? <laughs>
No ale ostatnio mocne słowa tam padły, że wygląda jak... Nie chcę przekręcić, ale tam chyba było, że jak bezdomny? Nie, jakoś tak powiedziałeś. Że tak wygląda, że się go nie boisz.
No nie no, kurde, przyszedł jak...
Ale tak mocno <laughs> powiedziałeś, no.
<laughs> Nie, no tak wyglądał jak, wiesz, czubek w szlafroku, czy tam owinięty w koc, nie? No fajnie, ktoś miał zamysł fajny na to przedstawienie, tym bardziej, żeby kontrastować do cesarza. No ale wyszło to przynajmniej komicznie, nie? No wyszło trochę jakby faktycznie bezdomny w kocu, zapomniał leków, kurde, i obwieszczał to publice, nie? No ale No ale co, show freak fighty, nie?
Kto wygra walkę, Muran czy Najman?
<laughs> No mam nadzieję, że Najman, nie? <laughs>
Masz nadzieję, ale według ciebie jak...
No, według mnie, no to nie jest, wiesz, to się wszystko może wydarzyć. Wystarczy, że któryś się pośliźnie. Tam u Murana nie ma chyba jakiegoś wysokiego poziomu sportowego. Te wszystkie brednie, które teraz jakby go dogoniły, nie? Więc no co ja mogę więcej powiedzieć?
Pan Jacek podobno był w Legii Cudzoziemskiej.
No tak, no. No i co?
Nic.
<laughs> Pozaziemskiej słyszałem nawet, nie?
Nic, no. Nie, no, zastanawia mnie ten wasz spór. No ale pewnie się więcej dowiemy na konferencji. Ale ja nie słyszałam, żeby pan Jacek coś mówił o tobie złego.
No zobaczymy. No, całe szczęście, nie? <laughs> Bo...
Aha! O, to już groźne.
Nie, no bo jakby tu z mojej, naszej perspektywy nic złego się nie wydarzyło, nie? No, całe błoto przyniósł pan Jacek i niesmak pozostał, nie?
Mhm. No dobrze, a powiedz w takim razie, czy <laughs> jak mówisz Dawid Wsteczny, cytując, uważasz, że tak będzie właśnie walczył na wstecznym cały czas?
<laughs> Wiesz co, wydaje mi się, że trochę nie ma wyboru, nie? Ja też teraz porobiłem sparingów trochę z chłopakiem, z chłopakami w podobnej wadze, co też są w miarę dynamiczni i ciężko nie bić się na wstecznym, nie? Jest naprawdę, kurczę, no ja też odbiłem się od ściany w tych rundach, których biliśmy w zwarciu, no to nawet bijąc na luzie, na te 20% i tak cały czas to zakrawało knockout, nie? Więc zdaję sobie sprawę, że Dawid Wsteczny Załęcki nie podejmie się takiego ryzyka, bo to za duża przestrzeń kilogramów, nie? Więc jest to zrozumiałe, że będzie wiał, ale...
Widziałam wywiad pana Dawida z córką i słyszałam też, że ty się właśnie z siostrą Denisa dobrze dogadywałeś ostatnio.
Tak, nawet też mamy wspólny wywiad, chyba robiłem z nią mały face to face. Nie, no bardzo urocza, miła dziewczynka, nie? Taka wesoła, zabawna, więc nic złego nie jestem w stanie powiedzieć. Naprawdę, no bo przyjechali razem na ten program, co zawsze zapominam, jak on się nazywa.
Mhm.
<laughs> No i było jej tam dużo wszędzie, ale co, no...
Roast?
Co ja mogę więcej powiedzieć, nie?
W komentarzach ludzie pisali, że wyjaśniła brata.
Nie wiem, nie. Kurczę, wiesz, ja też się nie chcę wypowiedzieć, bo wrzuciłem razem to zdjęcie trochę może za swobodniej to podpisałem, więc później rozmawiałem faktycznie z mamą Denisa, Kurczę, no trochę niepotrzebny ruch wykonałem, więc jeszcze raz przepraszam, bo przeprosiłem już na bieżąco mamę i właśnie i córeczkę, że faktycznie no, nasze przytyki powinny zostać naszymi przytykami i nie powinno się mieszać, tym bardziej tak małego dziecka, co zrobiłem trochę nieświadomie, ale chylę głowę i chciałem to odszczekać, więc od razu to usunąłem. Chociaż no co, no może ja mam jakieś głupie poczucie humoru, nie? Że nie tak w woli tłumaczenia się, więc może ja to inaczej rozumiałem niż było odebrane, więc tak samo wydaje mi się, że po komentarzach też raczej większość ludzi widziało to w ten sposób, co ja, no ale wiadomo, mama widzi to inaczej, więc no, cofnąłem się o krok, żeby te freak fighty też nie zabrnęły za daleko, nie?
Czytasz wszystkie komentarze pod swoimi wywiadami?
Nie no, wszystkich to się nie da, nie? Więc tym bardziej jak, kurczę, wyklepię tych wywiadów, więc musimy ograniczyć ilość wywiadów. <laughs> No nie, nie da rady, nie? Tak samo nawet jak ja u siebie coś wrzucałem, to wrzucam tylko tam w tym programie, co mi się tylko wyświetla, to te wybiórcze albo te, co mają tych najwięcej lajków, co są na górze, to staram się czytać. Albo po wrzuceniu tak na tym przestrzale pierwszych minut, żeby zweryfikować odbiór, no ale wszystkich to się chyba nie da, nie?
Pytam o to dlatego, że w wywiadzie z Dawidem Załęckim komentarze tyczące się ciebie były dosyć negatywne. Nie wiem, czy widziałeś.
Nie, no to jeszcze tak jakbym miał jeszcze komentarze czyichś wywiadów czytać, no to nie, nie.
O tobie wywiad był w sumie, więc...
Okej.
No ale...
No dobra, to możemy to przerobić. Ja też nie mam jakby nic do ukrycia, nie?
No tak, no... No to czekaj, bo nie chcę też przekręcić, ale nie chcę też przytaczać, ale ogólnie chodziło o to, że ludzie cały czas, no ale to pewnie jesteś tego świadom, piszą w komentarzach pozytywny sutener. Możesz to wyjaśnić?
No i co? Nie, no nie będę tego wyjaśniał.
Skąd to się wzięło?
No wyjaśniał, wiesz, jakby cały ten wątek mam przerobiony w wywiadzie z Karwatem i zanim szedłem do Freak Fightów, jakby wszystko, co mi gdzieś tam leżało za kołnierzem, czy próbował ktoś mi wepchnąć to za kołnierz, jakby sam obnażyłem, żeby do tego później nie wracać, nie? Bo wiadomo, to są chwytliwe tematy, wiesz, super nagłówki i na pewno by się klikało, ale no ale na pewno ja też nie chcę promować czegoś takiego, więc zanim dokładnie za każdym razem to robię i tak jak mówię, zanim zacząłem przygodę w ogóle ze sportami walki, to zrobiłem taki mały coming out, czy jakby to nazwać, i opowiedziałem tak może zbyt pobieżnie i może faktycznie będę musiał kiedyś się zagłębić to dokładnie już z pełną dokumentacją, Ale jest jak jest.
Odsyłamy do wywiadu z Karwatem. Okej, no pytam o to, dlatego że jest wiele komentarzy na ten temat, więc widzowie pewnie chcieliby stanowiska, więc zapraszamy Was na wywiad z Karwatem.
No, stanowisko jest wydane właśnie. W jednych pierwszych wywiadach usiedliśmy, od razu o tym pogadaliśmy. Co prawda może za skrajnie próbowałem przytoczyć swoją jakby dobrą stronę i no i za cukierkowo to wyszło, więc może usiądziemy kiedyś do tego jeszcze raz i zrobimy to sumienniej, bo i tak po łebkach był dość długi materiał, nie?
Bo to się ciągnie za tobą mimo wszystko, gdzieś tam i Denis wspomina jakieś rzeczy i ludzie w komentarzach.
A tam Denis to wspomina cokolwiek, żeby znowu wrócić na falę, nie? Więc to
A czemu się boi Łodzi? Mówiłeś.
spytaj Denisa, czemu się boi Łodzi.
Ale skąd masz takie informacje?
Z Łodzi! <laughs> Nie no, w sprawach Denisa odsyłamy do Denisa, nie?
To dobrze, no to od kiedy ty jesteś kibicem?
Od zawsze. Wiesz, mój dziadek grał w Lechii, jakby, wiesz, ja trochę wyrastałem w czasach, gdzie na podwórku obligatoryjnie każdy nie kalkulował czemu, czy, tylko każdy kibicował, nie? I może faktycznie moja przygoda prędzej zaczęła się z rugby, bo akurat takie osiedle, że od nas chłopaki grali w te rugby i chyba byliśmy jedyną taką zorganizowaną dzielnicą, gdzie cała dzielnica chodziła na te mecze. No a później przyszło to na piłkę i jakoś sporty walki i tak jakoś zostałem, nie? <laughs>
I do tej pory jesteś, no ale powiedziałeś, że bywasz, to coś jest.
Nie no, bywam, bo teraz coraz mniej może mam czasu na to, żeby faktycznie być na meczu, czy żyć życiem klubu. No też rodzina, praca pochłania ten czas. Kiedyś jakby to było bardziej fanatyczne, no ale miłość to miłość, nie? No, dla mnie to jest jakaś taka forma lokalnego patriotyzmu, nie? Więc ludzie, wydaje mi się, że zawsze potrzebują do czegoś przynależeć i to jest taka forma naszego kościoła, nie? Że no dla mnie to jest formą religii, nie?
Moi drodzy, Patryk Masiak, Lechia Gdańsk, wywiad, który nie był emocjonujący, bo jesteś nie w humorze, mam wrażenie.
Czemu?
Nie wiem, taki jesteś jakiś taki...
Nie, bo szukasz kontrowersji, a ja...
Nie szukam kontrowersji, pytam, zadaję normalne pytania.
<laughs> Szukasz kontrowersji, a ja ci chyba jej nie jestem w stanie dużo, dużo dostarczyć, nie?
Dlaczego mówisz, że szukam kontrowersji?
No, taka twoja praca, no.
No na poważnie.
Dobra, dobra, widzę te twoje żarty, nie?
No jakie?
<laughs> A później mnie kopniesz, jak to wyłączy, kopniesz mnie w kostkę, nie? <laughs>
Nie, nie kopnę się, spokojnie.
No dobra.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.